Krapkowicka Pływalnia Delfin oferuje Państwu duży basen sportowy o długości 25 metrów. Na chwilę Państwa relaksu czeka duży basen rekreacyjny. A dla najmłodszych przygotowaliśmy takie atrakcje jak mała zjeżdżalnia, kurs nauki pływania pod okiem doświadczonych instruktorów oraz brodzik dla dzieci. Nie zapomnieliśmy także o wielbicielach sauny. Nasza sauna parowa świetnie pobudzi krążenie, natomiast sauna fińska doskonale oczyści organizm z toksyn. Na chwilę relaksu zapraszamy także do naszego jacuzzi. Krapkowicka Pływalnia Delfin. Z nami nie możesz się nudzić.
Serdecznie zapraszamy na krytą pływalnię Delfin w Krapkowicach od godziny 6 do 22, a w niedzielę od 8 do 22.